Dlaczego pomoc adwokata jest dla Państwa bezpieczna? Otóż, proszę Państwa, musicie wiedzieć o tym, że adwokata wiąże tajemnica adwokacka, która oczywiście jest bardzo szerokim pojęciem, ponieważ rozróżniamy jeszcze tajemnicę obrończą. Tajemnica obrończa jest znacznie węższym tematem, problemem, dlatego że regulowana jest w artykule 178 KPK, czyli Kodeksu Postępowania Karnego, zgodnie z którego treścią nie wolno przesłuchiwać adwokata jako świadka. Nie wolno przesłuchiwać obrońcy albo adwokata, radcy prawnego co do faktów, o których dowiedział się, udzielając porady prawnej lub prowadząc sprawę. Tajemnica obrończa jest związana z artykułem 42 Konstytucji Rzeczpospolitej, która gwarantuje każdemu obywatelowi prawo do obrony, które przysługuje każdemu, przeciwko któremu prowadzone jest postępowanie karne. Także, proszę Państwa, adwokat, który dowiedział się o szczegółach Państwa sprawy, pod żadnym pozorem tej tajemnicy, tych szczegółów sprawy nie może zdradzić pod jakimkolwiek pretekstem. Nawet wtedy, kiedy Państwo przychodzicie do adwokata, prosicie go o poradę prawną i nie powierzacie mu sprawy. Już na etapie porady prawnej wszystkie kwestie, o których dowiedział się w związku z tą poradą, objęte są tajemnicą obrończą. Co to takiego tajemnica adwokacka? Otóż, proszę Państwa, tajemnica adwokacka to wszystko to, czego adwokat dowiedział się podczas pełnienia swojej misji adwokata. Też nie można zwolnić adwokata z tej tajemnicy, chyba że w wyjątkowych przypadkach, kiedy nie ma możliwości udowodnienia ich przy pomocy innych dowodów, jakimi wymiar sprawiedliwości czy prowadzący postępowanie mogą wykorzystać. Oczywiście jedynym niebudzącym wątpliwości wyłączeniem obowiązku zachowania tajemnicy jest to, które naraża wprost sama ustawa, czyli artykuł 6 ustęp 4 Prawa o adwokaturze. Chodzi tu przede wszystkim o przeciwdziałaniu wprowadzenia do obrotu finansowego wartości majątkowych pochodzących z nielegalnego lub nieujawnionego źródła dochodu.
oraz o przeciwdziałaniu finansowaniu terroryzmu. Proszę Państwa, paragraf 19 zbioru zasad etyki i godności zawodu adwokackiego oprócz obowiązku zachowania tajemnicy zawodowej adwokata zobowiązuje adwokata również do właściwego zabezpieczenia wszystkich informacji pochodzących od klienta, które uzyskał w związku z udzielaniem pomocy prawnej. Chodzi tu przede wszystkim o korespondencję listową, mailową. Nie wolno przenosić ich na pendrive'y, nie wolno przetrzymywać, a jeśli jest to potrzebne na potrzeby prowadzonej sprawy, wtedy powinny być te materiały właściwie zabezpieczone i bez możliwości dostępu do nich osób trzecich. Przede wszystkim pracownicy kancelarii również powinni złożyć stosowne oświadczenia o tym, że wszystko, czego dowiadują się w związku z pracą w kancelarii, obejmuje ich tajemnicą, dlatego że oczywiście adwokat prowadzący rozmowę z klientem stara się prowadzić ją w cztery oczy. Niemniej jednak pewne dokumenty, których jest konieczność kserowania, odbiór korespondencji przychodzącej z sądu bądź innych urzędów, jest dostępna również dla pracowników sekretariatu kancelarii. Dlatego też adwokat odpowiada za utrzymanie w tajemnicy przez osoby przez niego zatrudnione informacji, których dowiedziały się pracując właśnie w kancelarii. Adwokatura polska od lat wskazuje na konieczność uwypuklenia zupełności, bezwzględności i bezwarunkowości tajemnicy adwokackiej, która mogłaby funkcjonować bez badania stosunku łączącego adwokata i klienta. Bo jak napisał kiedyś zasłużony nestor dla palestry, twórca najistotniejszych publikacji w zakresie etyki i godności zawodu adwokackiego, pan mecenas Zdzisław Krzemiński, tajemnica tak jak prawda, albo obowiązuje w formie kategorycznej, albo jej w ogóle nie ma. Tak jak nie ma miejsca na ćwierć lub pół prawdy, tak nie ma miejsca na częściową czy względną tajemnicę adwokacką. Dlatego też wszyscy adwokaci czujemy się w obowiązku dochować wszystkich informacji i wiadomości otrzymywanych od państwa podczas naszych rozmów, porad i spraw.